Witam Was serdecznie. W dzisiejszym materiale przeprowadzimy unboxing Pegasusa IQ-502. No jest to taki model, którego tutaj brakowało w mojej kolekcji. Akurat tego modelu z kartonem, ponieważ bez kartonu to trochę tych modeli tutaj posiadam. No część tych modeli musiałem tutaj wyprzedać, bo no robię nowe takie projekty i mało miałem tutaj miejsca i zostawiam wszystko, co te wszystkie kolekcjonerskie rzeczy, co mam w kartonach. No oczywiście te stare komputery są bez kartonów, no ale to je zostawiam, bo są takimi najcenniejszymi tutaj okazami. No i miejsca robię na nowy projekt. No już tam z Pegasusów praktycznie już wszystkie te modele mam w kartonach. Moja żona bardzo się tutaj z tego powodu cieszy, że skończyły się wydatki związane z tymi Pegasusami. No na razie niech się trochę pocieszy, nie wie, co ją czeka. Wiecie, jak to jest z tygrysami, trzeba uśpić ich tutaj czujność, potem pomalutku przyatakujemy. Pod koniec tej filmiku wrzucę Wam też materiał, odpalimy kilka tutaj gier, sprawdzimy, jak ten Pegasus tutaj działa. Powiem Wam tak, że te modele, które pod spodem jest, niektóre modele posiadają takie nalepki czarne z napięciami, jak podłączyć, to te modele, powiem Wam, że mają taką słabszą trochę jakość tutaj obrazu. W tym akurat modelu nie ma tej nalepki. Akurat dwa takie Pegasusy mam i porównywałem tutaj i te obrazy bardzo ładnie tutaj wyglądają, a w tym takim z tą nalepką czarną powiem Wam, że obraz jest trochę gorszy. No nie wiem, czy to jest po prostu spowodowane to tymi moimi tutaj modelami, może jakoś coś słabo są jakościowo, ale dwa modele, dwa na dwa modele porównywałem, dwa z tymi nalepkami, dwa bez nalepek. I powiem Wam tak, że u mnie te dwa modele bez tych nalepek, ten obraz jest o wiele tutaj lepszy. A jeśli chodzi o dźwięk, to zwróciłem tutaj uwagę, że na tym modelu MT jest 7.7 model 1, ale ja mam tutaj jeszcze ten MT88. Na tym modelu MT88 jest zupełnie lepsza jakość tutaj dźwiękowa niż te inne tutaj modele. No w tym modelu MT88 no nie posiadam jeszcze kartonu, ale karton będę zmuszony tutaj zrobić sam, ponieważ no nie mogę dostać tutaj nigdzie tego kartonu. W ogóle takie modele tutaj na sprzedaży nie występują. Kiedyś tutaj, no rok temu się pojawił taki model, ale też był tutaj bez kartonu, no ale karton będę musiał tutaj zrobić no współczesny, no ciężko, no wolałbym oryginalny, no ale niestety no musi być <laughs> podróbka. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę i pozdrawiam.